Cześć, z tej strony ja, witajcie w War Thunderze. Przed Wami Ła-7. Ła-7, czyli kolejna dobra konstrukcja. Jeśli chodzi o te samoloty, to są to typowe boomzoomery. A jeśli chodzi o ich wady i zalety, to jest <laughs> sprawa naprawdę, naprawdę dziwna. Na przykład czasem Ła potrafi wytrzymać naprawdę niezły ostrzał, a z drugiej strony czasem potrafi po prostu się rozwalić przy byle strzale. Nie wiem, czy to jest kwestia też jakichś hit pointsów, które są gdzieś tam w jakichś poszczególnych fragmentach, na przykład skrzydeł, że w niektóre łatwiej się strzela i nie niszczy, inne trudniej. Ciężko to stwierdzić. W każdym razie dlatego ciężko mi powiedzieć, czy ten samolot jest twardy, czy miękki. No ogólnie nie należy mimo wszystko do takich twardzieli jak na przykład Jaki, które no, wytrzymują naprawdę solidny ostrzał, a przynajmniej w większości wypadków, ale są za to znacznie lepszymi zoomerami od Jaków. No, te samoloty się tak fajnie nie kręcą jak Jaki, ale na pewno kręcą się lepiej niż Foki niemieckie. Nurkują bardzo ładnie, ładnie trzymają prędkość. Jeśli chodzi o siłę ognia, no to siódemeczka ma dwa działka, 170 na działko, czyli bardzo ładnie. Ten samolot jest gdzieś tak w połowie zrobiony, dlatego no, nie pokażę Wam tutaj tego, co potrafi w pełni ta maszyna, bo jak widzicie, dopiero ją maksuję. Zobaczymy tego pana może. Okej. Ładnie się wystawił. No i spadł szybciutko. Tutaj postaram się Wam pokazać dwie bitwy, bo tym samolotem latam dosyć szybko, żeby go właśnie zmaksować. Aj. Spóźniony ostrzał był tam na początku. Ach, ktoś go skradł. Trzeba go było rozwalić, a nie zezować. No niestety, czasem tak bywa. Tutaj Ła-7 ma teraz lekki ból, mianowicie tym bólem są F7F, <laughs> które, no, co począć, są szybsze, lepiej się wznoszą, mają no, nieporównywalną siłę ognia, w ogóle nie ma o czym tutaj dyskutować i są to naprawdę groźne maszyny dla większości samolotów nieamerykańskich. Myślę, że zresztą jakby F7F latały na Birkaty, to też mogłyby troszkę tam im stracha napędzić w niektórych sytuacjach. Na pewno by im spokojnie uciekły, bo Birkaty nie są jakieś mega szybkie.
No, dlatego no, trzeba uważać na te samoloty. Jak ktoś dobrze już się nauczył latać F7F, to na pewno kosi fragi równo. A naszą Ła-7 też powinniśmy sobie dobrze radzić. Przede wszystkim starajmy się utrzymywać wysoki pułap. Ja tutaj już kręcę się troszkę koło chmur, żeby właśnie widzieć jakieś cele. Jak wlecę w te chmury, to mogę połowy rzeczy nie zobaczyć. Ok, zobaczymy teraz tego pana Mustanga. Nie lata się tak nisko Mustangami, powinien ten pilot znacznie wyżej cisnąć tą maszyną. Ona jest dosyć szybka, ale no nie tak szybka jak F7F i nie ucieknie nam już tutaj. Ale to jest dosyć mocny samolot. Boże, a celownik mam rozdygotany. Ale zobaczcie, jak łapie pociski, kurczę, i nic. No teraz coś weszło. Kadłub. Kadłub to nie jest kryt taki, który byśmy chcieli. Ale pilot bardzo słaby. Nie ma tutaj w ogóle co dyskutować. Ach, Boże, ile amunicji na niego zmarnowałem. Ten pierwszy ostrzał był tragiczny. A tutaj cały czas tak zmieniam samoloty sobie, kurczę, różnych nacji i potem mam problem z strzeleniem się. Ła, musicie się przestawić, jak nim gracie na celowanie dziobowe, on nie ma działek w skrzydłach. No, dlatego nie jest ważne ustawienie skrzydeł, tylko właśnie ustawienie dzioba do przeciwnika. Dobra, tutaj spróbuję wylądować. Jak nie wyląduję, bo mnie ktoś tam rozwali, to pokażę drugą bitwę. Tak więc do zobaczenia za chwileczkę. No niestety zostałem zniszczony. Dwa właśnie F7F na lotnisku mnie męczyły, męczyły, nie dały wylądować i w końcu mnie wymęczyły i zniszczyły. Dlatego odpaliłem drugą bitwę. No ciężkie, ciężkie jest życie z takimi samolotami, które tak świetnie się znoszą i są tak szybkie. Bardzo problematycznie się z nimi walczy, trzeba tylko czekać właśnie na błąd. No można reagować, nic innego się nie zrobi. Ewentualnie można iść na headona, bo to powodzenia na taką kanonadę, jaka nas czeka, to nie jest dobry pomysł. Dlatego no właśnie jest problem z tymi maszynami. Dobra, teraz zupełnie inna bitwa, samolot standardowo ten sam. Będzie inny przeciwnik, czy nie będzie innego przeciwnika? Nie, chyba też Amerykanie. Może Brytyjczycy, o. Może Brytyjczycy się trafią. No właśnie, jest Spitfire, no Brytyjczycy i Amerykanie. No ale to może coś innego się uda.
Kolejna zaleta tej maszyny, jaką sobie właśnie przypomniałem, to jest to, że ona naprawdę potrafi dużo znieść. Wiecie, tutaj można lecieć przegrzanym tak naprawdę ostro na maksa i ta maszyna ciągnie, ciągnie już naprawdę taka stworzona. O, zobaczcie, IAS się włącza w 700, czyli gdzieś 830, coś takiego kilometrów zaczyna już trzęść. Spróbujemy pomóc koledze, chociaż już na pomoc za późno. Dobra, kryt wszedł, cóż tam uszkodzony ogon, ok. Jejku, jejku. Tego pana tak łatwo nie weźmiemy. A tutaj się dużo dzieje. No właśnie, F7F standardowo trzeba będzie wiać. Troszkę mu pozmieniamy. O właśnie, to jest groźny koleś. Tamten samolocik na szczęście spadł. Dobra, ten Mustang. Okej. Mustanga już nie ma, tu nas męczą, kurczę, męczą nas goście. Już przeciek nam ładnie walnęli. No zobaczycie, ile ten samolot może wytrzymać właśnie, jak lata. Kolejna zaleta to on może być ciężko uszkodzony, a dosyć dobrze dalej właściwości lotu utrzymuje. I ktoś właśnie bardzo chce nas zniszczyć, więc trzeba mu będzie... Zobaczcie, my nie uciekniemy od niego, bo on nie jest aż taki szybki. Ale tak jak mówię, jest, jeśli chodzi o tył, dosyć wytrzymały. Trzeba tylko, no właśnie, MK9, to go ani nie wykręcimy, ani mu nie uciekniemy zbyt łatwo. Jesteśmy w kiepskiej sytuacji, będziemy lecieć w kierunku tego F7F, może tam z tyłu ten gościu nam pomoże. A jak nie, to wodowanie. Trzeba mu zmieniać w każdym razie cały czas ustawienie samolotu, żeby się nie wstrzelił. O, i w 10 go rozwali. No i super. Tak też można się uwalniać spod ogonu. Ważne, żeby wytrzymywać ostrzał. A ktoś mi tutaj pisze, później odpiszę. Zobaczmy, zobaczmy. Zobaczcie, tego F7F nie ma szans żaden rosyjski samolot dorwać. Okej, aby ktoś się nie denerwował. Zobaczcie, jak on idzie. To kurczę, jest naprawdę petarda. Odpuścimy go sobie, bo no nie dość, że nam ładnie spada paliwko, to jeszcze on pewnie będzie nad lotniskiem tam sobie kursował. Nie będziemy kusić losu.
Maszynka troszkę już, jak dostałem w ogon, się stawia przy skręcaniu, ale jeszcze jakiejś tragedii nie ma. Kilka jeszcze maszyn wroga zostało, więc ich poszukamy. Tutaj często, jak nie są właśnie przy tym czerwonym punkcie po lewej stronie, to nie leci za nami, chyba nie. To przeciwnik jest koło tego naszego lotniska tutaj z prawej strony i między właśnie tym punktem a lotniskiem często można wszystkich znaleźć. No, widzicie, są te dwa punkty tutaj zaznaczone na mapie. Więc również poszukamy, może ktoś się trafi, wtedy powalczymy jeszcze. Nie będę leciał lądować, bo no, tak jak mówię, chcę Wam pokazać, że ta maszyna dużo naprawdę potrafi wytrzymać. W zeszłym filmiku właśnie mówiłem, że bywa z nią różnie. No bywa z nią różnie, ale jak się leci właśnie tak jak już w kilku filmikach mówiłem, ustawia się jak najmniejszą płaszczyzną samolotu do przeciwnika, to i również Ła potrafią sporo, sporo złapać. Oczywiście najważniejsze to być za przeciwnikiem, a nie przed nim. Dobra, jest ten pan i jest Spitek. Pójdziemy sobie na Spitka. Trochę wychłodzimy ten silnik, żeby zadyszki nam nie dostał, jak już będzie akcja. No właśnie, ten koleś będzie na pewno się na nas czaił. No, zobaczmy, co robi Spitek. Bardzo fajnie się namierza Ła. Jak tylko znowu sobie nastawię celownik na samoloty, które mają uzbrojenie w dziobie, to będzie się również super strzelać, bo one są dosyć celne i taki ogień skupiony naprawdę robi swoje. Kurczę, musimy odbić, bo ten koleś, no właśnie, no właśnie. Uratował mu życie po prostu. Nie wiem, czy nawet Speed to wiedział, ale żyje dalej, głównie dzięki temu gościowi. Jakbyśmy lecieli dalej za Speedkiem, to pewnie by nas skosił. Może my byśmy skosili Speedka i poszli tak na wymianę, ale no po co tak robić, jak można odskoczyć i ponowić atak. Ale upierdliwy kolo, no. No ratuje cały czas tego Spita. Dobra. Jak widzicie, no, mają też wady właśnie te F7F, one nie wykręcą tak łatwo. My nie jesteśmy jakąś mega zwrotną maszyną, ale mimo wszystko jak na boom zoomera to całkiem, całkiem zwrotna bestia. Okej, trzy samolociki to całkiem dobre. O, Spita już ktoś wykończył, jest Mustang. Zejdziemy w dół, bo prędkość mamy słabą. O właśnie. Właśnie, jeszcze jakiś ding poszedł. Gdzie ten koleś? Okej, u góry.
Ach, ładnie go ściął i dobrze. Ła-9 też niezła maszyna, ale trudna, trudna w obsłudze. Ma bardzo mało amunicji, co jest no, dużą wadą dla wielu graczy. Wiadomo, czym jest pestek więcej, to można sobie na więcej pozwolić. A Ła-9 to jest taki samolot snajperski. Niby te cztery działka, ale po 75 kul na działo. To jest naprawdę jedna z najmniejszych wartości w grze. Przy takiej ilości działek, o, dla porównania tam jakieś Tempesty mają 800, 636, Spitfire'y 22, 24 też mają tej amunicji przy czterech działkach całkiem sporo. Foki nawet 700 z hakiem, 680. No a tutaj mówię 300. 300 na 4 działka. Normalnie kpina. Co prawda te działka no już jak trafią, to zazwyczaj zmielą. Dobra, koleś na nas idzie. Okej, zobaczymy, jak będzie strzelał. O, strasznie. Strasznie. Nie będziemy tam... Nie, on właśnie, on będzie leciał tak jak trzeba Mustangiem, czyli będzie szedł na prędkość. Zobaczymy, co ten koleś zrobi. Aj. Kiepsko, kiepsko, ale o, świeczka, świeczka. Dobra, elegancko. No to już go nie ma. Jasny gwint. Znowu jakiś złodziej fragów. Szkoda gadać. Szkoda gadać, no ale tak właśnie dlatego nie <laughs> warto tutaj patrzeć na statystyki, bo są one przekłamane. Ktoś ci, kurczę, zabiera fragi brzydko. Już ten samolot można było spokojnie zostawić. Jeszcze, kurczę, zobaczymy tego Mustanga. Jak widzicie, samolot nie wygląda na zbyt dobrze. Przeciek 4 minuty. Ostatni samolot, ok. Wszystko przegrzane, ale leci. Ale leci, nie ma żadnych odliczeń, niczego. Wszystko podziurawione. Dobra, nie będziemy przesadzać, ciutkę go schłodzimy. Ten Mustang i tak nam ucieknie. Nie, nie macie szans dorwać Ła Mustangiem. Mustanga samolotem Ła nie macie szans dorwać. Na odwrót nie ma żadnych problemów. Tyle, że właśnie Ła was może dosyć łatwo wymanewrować, jak ktoś wie, o co chodzi. A Mustangiem no nie ma tak prosto.
No, coś tam dostał, chyba został uszkodzony, bo leci ku spotkaniu. No, skrzydło poszło. Okej, i po bitwie. No jak widzicie, Ła, całkiem fajny samolot. Jak tylko latacie nim energetycznie, szybko, cały czas staracie się właśnie trzymać prędkość, uważacie, to możecie całkiem fajnie wykonywać różnego rodzaju manewry i dopadać przeciwnika. No tylko tak jak mówię, trzeba się przestawić z tym celowaniem właśnie, bo celuje się tu inaczej niż w większości samolotów i troszkę na początku człowiek jest zdezorientowany, że nie leci to tam, gdzie powinno. No ale wszystko do obgrania. Dobra, dzięki za oglądanie. Jeszcze tylko standardowy ekranik podsumowania, jaką zarabia. Całkiem, jak widzicie, przyzwoicie. Okej. Dzięki jeszcze raz. Trzymajcie się. Cześć.